Cześć. Dzisiaj 23 rok, nowy Fiat Doblo. Przyjrzymy mu się. Tak wygląda z zewnątrz. To jest raz przedłużany model. Nie maxi, ale przedłużany. Tak wygląda kluczyk. Oczywiście scyzoryk. Zajrzyjmy do środka. Szyby elektryczne. Tu regulacje. Tempomat jest. Kierownica multifunkcyjna. Jest jakieś info, jakiś duży wyświetlacz. Chodzi bardzo ładnie, nic nie drży. No nówka, nie? Co mam powiedzieć. Kierownica w uchwycie bardzo przyjemna. Otwieranie maski jak w Peugeocie. Po otwarciu już wiecie, co to jest? 1.5 HDI, znany z DS-a, z Peugeota, z Citroena, Ford Motor Corporation, z Forda. Tu znowu Peugeotik, przedni pas, Peugeot, Citroen, GM. No więc taki miks. Ale czy to źle? Nie, to chyba dobrze. HDI, lubię silniki, są dość trwałe. Wystarczy nie wymieniać rozrządów, tak jak każe producent, co 240, bo się zrywają, tylko normalnie co 160 i 5 lat. I to wszystko lata. Zajrzymy jeszcze na przestrzeń bagażową. To jeszcze z boku. A do góry półka dosyć pokaźna. Przesuwne. O, to w końcu zrobili fajnie otwierane. No i można dłuższe elementy przewozić. W końcu ktoś pomyślał. No, przestrzeń jaka jest, taka jest. To już akurat użytkownik wie, jaki wybrać rozmiar, jaki mu będzie pasować. Kamerka cofania jest. No, jest optymalnie. Co się kryje pod znaczkiem Fiata na kapselku w najnowszym Doblo 2023 rok? Peugeot, Citroen, General Motors, czyli Opel. No to taka ciekawostka. Po zdjęciu kół pięknie, wszystko nowe. ZF Group, hamulce.
Ale zwrotnice jeszcze żeliwne. To już pierwszy nalot rdzy, ale to wiadomo. Sworznie przykręcane. No, wspomaganie widzę przenieśli na zewnątrz, jest pod podwoziem. No nie, to nie jest zbyt dobry pomysł według mnie. We wnętrzu lepiej. Tym bardziej, że tu woda będzie lecieć od groma, a tu nawet nie jest za dobrze zaizolowana. A propos izolacji, to no dużo surowej blachy. Trochę dali konserwacji, to już nie. No jak ktoś o to nie zadba, to to będzie rdzewieć. Zobaczmy, jakie ma systemy oczyszczania spalin. No tylko ma AdBlue, a zbiornik OLS, nie, OLS-a już nie ma, już nie ma po francusku. Ma filtr paliwa, widzę dostęp od dołu. Z tyłu tradycyjnie belka. A, z tyłu co mamy? Elektryczny, ręczny. Dojazd pod spodem. No na pewno po zakupie osobiście bym zakonserwował to, jeżeli ma służyć. Bo za dużo surowego tu widzę. A surowe to za parę lat problem. A osłony ma, ale już z tego gorszego plastiku, łamliwego, szybko będzie popękane. Na każdy element, który byśmy nie spojrzeli, to albo Citroen, albo Peugeot, albo DS, albo Ford, albo Opel. Tak to wszystko wygląda. Nie wygląda źle, dość porządnie. Koła. Co tu mamy? W oryginale wychodzi na Michelinku 205, 60, 16, ale bez literki C? Bez literki C. Czyli niewzmacniane. A teraz zakładamy klientowi coś z ciekawości? No, też niewzmacniane. Nokianki? Nokianki. No to na zimę najlepiej. Przejedziemy się, zobaczymy, jak jeździ ten samochód. Już na początek mogę powiedzieć, że czujniki parkowania są z przodu, z tyłu. Kamera pomaga w jeździe. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek drgania, to nie ma żadnych. Dźwignia zmiany biegów delikatnie haczy, ale no może się wyrobi. Jedzie naprawdę cicho, komfortowo, bardzo przyjemnie. Tutaj jedziemy po jakimś takim drobnym Jak się przejedziemy garb, żadne dźwięki praktycznie nie dochodzą, z jakieś nieprzyjemne, czy drżenie budy, czy coś, bo to jest jednak blaszak. Nie. Fajny samochodzik. Muszę poprawić a propos czujników. Z przodu nie ma czujników, ma z tyłu czujniki i kamerę. Jeżeli chodzi o jazdę, to muszę uzupełnić, że dynamika pomimo 95 koni jest bardzo przyzwoita. Nie wiem jak załadowany, trudno mi powiedzieć. Mam samochód pusty tam z jakimiś drobnymi rzeczami na przestrzeni ładunkowej. Ale w tym zakresie, jak turbinka zaczyna się podnosić, te 1300-1400 obrotów do tych 2 z groszem, naprawdę dynamicznie, pięknie się odpycha. Można tym jeździć na co dzień.